To ja tak.
Siema, tutaj Ipak 09 ze mną jest.
Pilnowacz autobusu 069.
A dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z Pana Tadeusza. Już dziewiątą księgę będziemy komentować i tak jak widzicie niestety, ale daily jest, no...
Trochę opóźniony.
Daily, no maraton, no jest opóźniony o tydzień.
A jesteś pewien, że dobrze trzymasz?
Jestem pewny, że dobrze trzymam. Słuchajcie.
My się dobrze wtulamy, tak się na wysokość klikamy.
I na następnych filmach, możliwe, że w następnych, już w 10. części, będziecie jutro mogli obejrzeć to, jak jesteśmy z pilnowaczem w studiu. A dokładnie, bo będzie pilnowacz mnie mógł...
Naszym pseudo studiu. A to, ej.
No.
To reszta będzie u mnie na następnym filmie się
Dobra, no to zapraszam was do seansu. Zostawcie oczywiście subiczka, łapkę w górę, wpadajcie do pilnowacza i zapraszam na seans. Pilnowaczu, ja ciebie też zapraszam.
Moi drodzy uczniowie,
Te, przygłośnij to.
Ej, nie zastanawia się teraz trochę taki jeden fakt, że na początku zawsze, patrz co jest.
No. No. Top 5 Scares Tumskares.
Jest cały czas to zdjęcie, nie wiem dlaczego, dobra.
Numero uno.
dzisiaj przed nami Księga dziewiąta. Oznacza to, że zbliżamy się do końca. Jednak dzisiaj proszę Was o
No i z czego ty rżysz?
Jak dobrze, że idziemy w końcu do końca tego. No, naprawdę, jest coraz lepiej. Tak swoją drogą, pilnowacz, jak się nazywa ta księga?
Perypetie pilnowacza. Nie wiem.
Nie, tak serio, bitwa. <laughs> Bitwa. I tak w ogóle, tak swoją drogą, tak, Blutej Itwa.
Blutej Itwa?
I tak swoją drogą, jak będziemy oglądać ostatnią część, to taka ciekawostka, ja nawet jej nie oglądałem.
Blutej Litwa.
szczególną czujność i taką uwagę, ponieważ będziemy omawiać sobie bitwę. Okazuje się, że namalowanie takiej bitwy, rozrysowanie jej nie jest takie proste i mam nadzieję, że podążając za rysunkami uda Wam się jednak zrozumieć, o co właściwie tam chodziło. Także maksymalne
To będzie dużo rysunków.
Chwaliłem wam się, moi drodzy, że teraz ja mam pana Tadeusza jako lekturę.
A no właśnie, dlatego pilnowacz będzie słuchał chyba już.
Na poferiach. No oczywiście, że będę oglądał to.
skupienie, a w Księdze dziesiątej będzie już z góry.
Ja będę się z tych filmów uczył. I dam wam znać, jaka ocena z tego będzie.
Przypomnę tylko, że Księga ósma zakończyła się
A ja mam takie pytanie jeszcze. Czy ta baba w ogóle nagrywa coś innego ze streszczeniami pana Tadeusza?
No, ile jeszcze będę to przerywać? Oczywiście, że ona nagrywa na YouTubie cały czas. Przecież pokazywałem ci przed chwilą tam, ona nagrywa, no bo to jest polonistka, no.
No, polonistka youtuberka.
Nie, niemożliwe. Niemożliwe, typiara się nazywa polonistka youtuberka, no nic dziwnego, że z polonistką. No ciężko by było, jakby była na przykład matematyczką, nie?
No ja mogę się nazwać pilnowacz polonista i też będę polonistą, nie.
Albo Ipak historyk, dobra.
pijarackim snem szlachty dobrzyńskiej i przyjaciół, czyli osób, które zorganizowały zajazd na Soplicowo.
Pilnowacz lingwista.
Panowie poszli spać i śpią snem głębokim. A co dzieje się w tym czasie? W tym czasie do Soplicowa przybywają przyjaciele Soplicy, sędziego Soplicy, by mu pomóc, ale okazuje się, że przybyli za późno, ponieważ wcześniej o całym zajeździe dowiedzieli się Rosjanie. Nie wiemy, kto ich wezwał, ale jakby nie jest to nic dziwnego, ponieważ to oni na terenie Litwy pilnują porządku. Przecież jesteśmy krajem pod zaborem.
Pilnowacze skubane.
No normalnie podróbki, nie, to pilnowaczy ich podróbką, bo to było w latach napoleońskich.
Nie!
Nie jesteś ich podróbką.
To oni są moją podróbką.
Tak, po prostu.
Wypowiadam wam dramę.
Tak.
Jaka więc czeka pobudka naszych przemiłych szlachciców?
Co to jest?
Major Put. Zamknij się. Pilnowacz, zamknij się.
Tak, moim zdaniem ten obrazek jest bardzo interesujący.
Dobra, oglądamy to i nie zwracaj uwagi na nazwę Majora.
Otóż okazuje się, że zanim się rozbudzą dobrze, już są pozwiązywani, poprzywiązywani do własnej
No ten jakoś nie jest związany. A nie, dobra, nic nie wiem.
broni,
Ej, widzowie. Stópki.
Boże.
zakuci w dyby. Tutaj poznajemy jednego z dowódców rosyjskich, jest to major Płut. Później powiemy sobie o nim coś więcej.
Okej.
Ważne jest to, że on ma satysfakcję z tego, że może tych szlachciców upokorzyć.
Brat czuje satysfakcję.
Brat jest sadystą, nie? Ja pamiętam, jak kiedyś pan od historii mój powiedział mi, że ja czuję bardzo satysfakcję z tego, że nie zdaję, jakbym nie miał z czego się cieszyć.
Przez to wystawia
Brat.
Wiesz, który, nie?
ich na deszcz.
Tak.
Ten deszcz jest dość ważny, ponieważ pomoże im troszkę wytrzeźwieć. Wystawia ich na deszcz, ściąga im ich kontusze, czapki i tak
Przecież oni chyba czapki nie mają tu na zdjęciu.
oczekują na jakąś większą
To zdjęciu, tak swoją drogą.
Takie pytanie, czemu ten pierwszy tak jest taki osrany?
Który?
No ten.
Nie wiem, spytaj się go.
Tymczasem w dworku sędzia próbuje negocjować
Sędzia. No bardzo fajnie, że wszyscy porwani, tylko lider nie jest porwany i sobie gada. No bardzo mądre.
z innym
Takie tam typowe życie państwa każdego, jak zostanie podbite.
z dowódców rosyjskich, z kapitanem Rykowem. Przekonuje go, by puścić tych szlachciców wolno. Czyli zobaczcie, sędzia tutaj rozumie, że niepotrzebny mu jest konflikt z sąsiadami.
Tak swoją drogą, niedaleko mojego osiedla jest osiedle pana Tadeusza, gdzie jest ulica Księdz Robaka, osiedle Horeszków i takie inne.
Twojego osiedla przecież ja też mieszkam. Na twoim osiedlu.
No, dobra, wiem.
Naszego. Komuna jest, nie zapominaj.
Tak, wiadomo.
Czyli ten sędzia, który został zaatakowany, teraz chce udobruchać najeźdźców, którzy chcą skrzywdzić osoby, które sędziego napadły. Ważne tutaj jest to, że Polacy trzymają się z Polakami.
No bo wiecie, udobr.
Kapitan Rykow to Rosjanin, jest ugodowy i co ważne, bardzo lubi Polaków.
Wiecie, dlaczego to jest fikcja? Właśnie dlatego, bo lubi Polaków Rosjanin.
Czyli tutaj mamy taką postać, która mimo tego, że jest Rosjaninem, to jest przez nas lubiana. Sympatyzujemy z nią. Jego
Simpujemy?
No chyba nie będę sympatyzował. Nie, dobra. Nie, dobra, bo to się trochę rasistowskie zaczyna robić.
A, tam.
przełożonym jednak jest major Płut, którego poznaliśmy chwilę wcześniej. Ten Płut jest z urodzenia Polakiem, wstąpił do armii rosyjskiej i tam marzy o awansach.
Czekaj, czekaj. Koleś, który jest Rosjaninem, akceptuje Polaków, ale Polak ich nienawidzi, rozumiecie to? No, dziwne, dobra.
Przez to staje się bardziej rosyjski od samych Rosjan i bardzo go nie lubimy.
Ja mam takie pytanie.
Jest
W sumie taki typowy Polak w XXI wieku też nienawidzi innego Polaka.
Dlaczego?
Czy zbiło się coś?
Dlaczego, jak tutaj przybliżymy, są strzałki?
Dlaczego? To nie ma sensu.
Nie wiem, ty. Bo tam było coś, że gada, ale no. No co, sędzia gada do Rykowa, Rykow... Nie wiem dlaczego.
Czy to są najciemniejsze teorie?
Drzewo genealogiczne w panu to tu... Nie, dobra, nie.
Zadzierającą nosa i przede wszystkim jest mściwy.
Ale plot twist, nie?
To znaczy, że jest osobą, z którą sędzia na pewno się nie będzie mógł dogadać. No a Płut sugeruje, że sędzia może wykupić ludzi, ale po 1000 rubli za osobę. To są absurdalne, astronomiczne kwoty. Wiadomo, że tego sędzia spełnić nie
Jak dobrze, że dzisiaj te kwoty by były tak śmieszne, że weź.
1000 rubli to co to byłaby
To jest 5 zł, jak dobrze pamiętam, mój kolega mówił.
5 zł. Wiecie co, wolałbym kupić sobie Lipton.
Tak.
może. Czyli mamy taki impas w negocjacjach.
No w sumie ci szlachcice to biedni są tacy, że nie można ich nie mogą się sami uwolnić za kasę.
Sędzia jednak próbuje dalej. Mówi do Płuta tak: cóż wygrasz, tu nie zaszła żadna bitwa krwawa, nie było ran, że zjedli kury i półgąski, za to wedle statutu zapłacą nawiązki.
Co on tu gada?
Ja na pana hrabiego nie zanoszę skargi. To tylko były zwykłe sąsiedzkie zatargi. Czyli mamy znowu
Normalnie jakbym wziął nasze osiedle. Typowe sąsiedzkie zatargi, wiadomo z kim, z Kacprem Ogl. Pozdrawiamy ciebie, już masz 300 subów na dzień nagrywania tego filmu.
Ma?
Pewnie ma już więcej, w sensie nie wiem czy ma, ale pewnie coś takiego. Teraz już pewnie ma więcej, jak to nagrywam.
sędziego dobrego człowieka, nie chowającego urazy, praktycznego i też gotowego negocjować.
Jak to wrzucam.
Płut jednak nie jest taką osobą i tutaj szantażuje sędziego tak zwaną żółtą księgą. To taka księga praw
Żółty papier?
Żółte papiery. Brat chce mu zrobić żółte papiery.
rosyjskich, które zostały wprowadzone wtedy na Litwie, która pozwala zasądzać wysokie kary i bezpośrednimi wykonawcami są właśnie wojskowi. To są szczegóły. Ważne jest to, że sędzia jest wzburzony, jakby czuje się urażony, że ktoś go po prostu straszy. Nie ma jednak czasu na reakcję, ponieważ do dworu ktoś przybywa. I mamy tutaj taką scenkę. Sędzia wychodzi przywitać gości. Tutaj na podwórzu zakłóci szlachcice, a do dworu
Weź zatrzymaj to. Zatrzymaj to.
Nie.
przyjeżdża nie kto inny, tylko ksiądz Nowak.
Nie, nie, nie nagranie. Film.
I uwaga,
No wiem. No co?
Nie, nie. I powiedzcie mi, moi drodzy, weź, weź.
Co tu robi robot?
Czemu, powiedzcie, czemu to jest taki osrany? Oni wszyscy normalnie, ale ten jeden jest taki osrany.
Spytaj się go. Ej, no w sumie, aha, dobra, po twarzach.
No zobacz, jeden jest taki osrany.
Ej, ale kto to jest? Jest tych postaci, tylko to wiem, że to jest Gerwazy, ty co jest tam?
Właśnie, co to są za no-name'y?
Nie wiadomo. A może wiadomo, tylko my po prostu tego nie oglądamy z uwagą.
Nie.
wraz z nim
Właśnie chciałem powiedzieć, że to szlachta może być dobrzyńska, ale to nie jest szlachta dobrzyńska, bo to idzie.
trzy inne wozy. Maciej Dobrzyński, Bartek Prusak, Zan i Mickiewicz. To znaczy, to są ci ludzie, którzy nie zdecydowali się wziąć udziału w zajeździe, ale którzy znają naszych tutaj tych uroczych szlachciców.
Przybywają
Uroczy!
Uroczy.
w jakim celu jeszcze nie wiemy. Ważne, że mają w sumie 4 wozy wypełnione bronią, ale o tym za chwilę.
Siostry się podobają.
Ksiądz Robak nie może dać po sobie poznać, co czuje, a na pewno nie jest zadowolony widokiem, który zastał. Tu ważna wzmianka jeszcze, przeczytamy fragmencik, a tymczasem Podhajscy i Isajewicze, Birbasze, Wilbikowie, Biergiele, Kotwicze, czyli to
Ale Kotwicze to rozumiem, że to są kibice Kotwicy Kołobrzeg. Pozdrawiamy wszystkich kibiców Kotwicy, bo my jesteśmy ze Szczecina, to wiadomo, nie? Szczama musi być.
są wszyscy przyjaciele sędziego, którzy przybyli mu na ratunek, ale nie zdążyli ratować, ponieważ Rosja ich wyprzedziła.
Zgoda się mówi. Mówi się zgoda, ale okej.
Widząc szlachtę Dobrzyńskich w tej ciężkiej niewoli, zaczęli z dawnych gniewów ostygać powoli, bo szlachta polska, chociaż niezmiernie kłótliwa i porywcza do bitew, przecież nie jest mściwa. Czyli złość stronników Soplicy wygasa powoli. Tymczasem ksiądz Robak wchodzi do dworku wraz z sędzią. Co tam widzi i jak się zachowuje? Zachowuje się nienaturalnie. Wszyscy, którzy go znają, doskonale zdają sobie z tego
Z czego rży?
Zacznijmy od tego, że pierwszy raz widzimy księdza Robaka.
Z czego rży? Łysy.
Zacznijmy od tego, że chyba dobrze wiem, to widzimy pierwszy raz księdza Robaka bez tego kaptura jest łysy o dziwo.
Brat jest łysy. I z czego on tak rży?
Nie wiem, spytaj się go.
sprawę. Jest zadowolony, szczęśliwy, śmieje się z tego, co spotkało szlachtę, która teraz moknie na deszczu. Proponuje wszystkim alkohol.
No, wiadomo.
No.
Ci leżą, a on się nachleje, jak zawsze.
No wiadomo.
Wiedziałem, że to...
Polska mowa.
Tak.
Mówi, jedzmy i pijmy. Po chwili proponuje też, by do nich dołączyli żołnierze rosyjscy. Mówi tak, my tu pijem, a jegry tam zmarzną na dworze, hulać to hulać. Sędzio, daj beczkę siwuchy, major pozwoli, niechaj piją jegry zuchy. Jegry, czyli wojsko rosyjskie, taka specjalna formacja.
Coś wydaje mi się, że oni nie chcą pić.
Szepcze jednak do sędziego, by podał jegrom nierozcieńczony spirytus, to znaczy, że jest to forma podstępu, chciałby, by oni dość szybko się upili. Dlaczego? Zaraz o tym. W dworku powiedzmy, że impreza. Oczywiście atmosfera dość napięta, bo Polacy niekoniecznie
Rizzler skubany.
No Rizzler, ale...
Damn.
Tylko ja przypominam, że Tadeusz też ją kocha przecież, więc... Chyba będzie bitwa.
wielbią Rosjan, ale Rosjanie wielbią
Nie.
Będzie pojedynek na rapo dziewczyna. Mówię wam.
Czy księga będzie czy następna księga będzie nazywała się Bitwa 2.0?
Nie.
polskie kobiety i tutaj major Płód w pewnym momencie w takt muzyki chciałby porwać do tańca Telimenę. Telimena nie ma na to ochoty, jednak on chwyta ją dość mocno i składa całus na jej ramieniu. Jest nachalny, natarczywy, nieprzyjemny i tutaj już reaguje Tadeusz, nie może
Czy brat na serio ma szminkę? Brat ma szminkę.
O!
pozwolić na takie zachowanie i uderza w twarz majora Płuta. Wiadomo, że to
Bardzo dobrze, dostał w łeb.
Tadeusz, ty bad boyu, zem.
No, jak są te filmy takie często na ZP, to że moja dziewczyna, dotkniesz to zabije, to on normalnie zachowuje się jak te srepeciary i srepeciarze.
A no. Wiecie, że ta...
Wiecie, że Tadeusz też ma konto na Zepeto?
Skończyć
Nazywa się subskrybujcie pilnowacza 2115.
Tak.
awanturą, więc nieoczekiwanie ksiądz Robak wyrzuca Tadeuszowi broń,
<laughs> Jumpscare! Jaki jumpscare? Nie musimy to jeszcze przewinąć?
Nie, nie, nie.
z której on strzela, ale jednak chybia.
Musimy to jeszcze raz zobaczyć.
Wiadomo jednak, że Polacy z Rosjanami teraz będą w stanie konfliktu. I Płut, i Rykow ogłaszają bunt, krzyczą i oczekują, że jegrzy z podwórka, z dworu przybędą im na ratunek. Tymczasem z dworu wbiegają nie tylko Moskale, ale także Maciek Dobrzyński,
Boże, Boże. Boże, ile ich biegnie.
Czemu oni są strzałkami?
Nie wiem, by się nie zmieścili pewnie, bo ile ich tam, dużo trochę ich pewnie jest.
No to pomniejszyć ich trochę.
szlachta dobrzyńska, szlachta, która miała pomóc sędziemu, czyli robi się duże, duże zamieszanie. Gdy nasi Rosjanie bili sobie
Wow, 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 wow.
I czemu ten jeden jest cały czas osrany? Jakby mordo, kim ty jesteś i czego ty się do cholery jasnej boisz?
I kim on jest? Zacznijmy od tego. No, nie wiem, nie wiem, no zastanawiam się.
w dworku, szlachta,
Ale reszta nie jest osrana, tylko on jest osrany.
W sumie racja.
która przyjechała wozami wraz z przyjaciółmi sędziego,
A on? Nie, on nie.
Nie, nie.
rozkuwała szlachciców, którzy byli w dybach. Rozkuwała i uzbrajała. To znaczy, że teraz mamy dwie grupy. Mamy ludzi sędziego i jego przyjaciół oraz
Ludzi normalnie jak bitwy gangów jakieś.
szlachtę dobrzyńską, czyli tych, którzy dokonali zajazdu, i Rosjan,
Kartele normalnie.
No.
Kartele.
przeciwko którym będą walczyć. I to jest właśnie ta bitwa. Duże skupienie. Ważne jest to, że na początku bitwy żołnierze rosyjscy nie są w stanie strzelać, jest duży chaos. Oni są armią, ale w tej chwili są bardzo rozproszeni. Także muszą walczyć wręcz, a nie są do tego przyzwyczajeni. Wszyscy walczą. Narrator w trakcie bitwy robi nam zbliżenia na konkretne pojedynki, jeżeli byśmy sobie tam popodziwiali
Narrator? Kim jest ten narrator?
Nie wiadomo.
zdolności niektórych szlachciców. Między innymi robi zbliżenie na Maćka Dobrzyńskiego. Ten ponad 70-letni szlachcic z Dobrzyna walczy z jakimś
Weź przerwij, weź przerwij.
Co?
Nie, nie.
Film?
No.
Dobra, jesteśmy już.
hejterem, pokonuje go, ale wtedy znienacka napada go drugi Rosjanin, to jest proporszczyk.
Przekreślono.
Nazwiska nie są istotne, ważne,
Przekreślili go, nie!
Przekreślili go, zabili go po prostu.
że ten Maciek jest taki żywotny i tak sobie świetnie daje radę, jednak nie jest w stanie pokonać.
Co to było? Widziałeś to? Patrz.
Musimy przybliżyć to miejsce.
Ale wtedy znienacka napada go drugi Rosjanin, to jest proporszczyk.
Nie, ale patrz to. Tutaj.
Nazwiska nie są istotne, ważne, że ten Maciek jest taki żywotny i
Patrz, tu, tu, tu.
No widzę.
tak sobie świetnie daje radę, jednak
Ale pokazuję widzom.
<laughs>
nie jest w stanie.
Widziałeś to? No wleciało coś na chwilę, poszło sobie.
Ale musimy przewinąć, co to było.
W sumie racja. Dobra, poczekajcie.
Poczekajcie chwilę, zaraz się dowiemy.
Maciej.
Mamy to Maciej Kciciel Kropiciel. A dobra, to ten ze szlachty zaściankowej.
Maciej.
I ja nie wiem, dlaczego on się tu pojawił na chwilę i zniknął, patrzcie.
Radę. Jednak nie jest w stanie
To jakiś easter egg może.
Może.
pokonać młodego człowieka. Widzi to Kropiciel, którego już poznaliśmy. Rzuca w nogi proporczykowi swoją bronią,
No, poznaliśmy już go przed chwilą właśnie.
podcina go, dzięki temu go pokonują. Jednak
Ale zobacz, już będziesz go kojarzyć z ten, przez to, co teraz się stało.
Maciej Chciciel, Kropiciel, no. Trudno nie zapamiętać.
No.
wykorzystują to Rosjanie, którzy łapią za głowę, gdy ten już prawie ginie.
Wzięli go za łeb.
Na ratunek przybywa mu Gerwazy. Rozrysowuję to po to, żebyście zobaczyli, że tam się bardzo, bardzo dużo dzieje.
Patrz, tak to wyglądało.
Właściwie gdziekolwiek nie spojrzymy, ktoś ginie, krew się leje strumieniami. W pewnym momencie
Tak mi się przypomniało, bo wczoraj miałem tą kulę do kąpieli pilnowaczu. Wziąłem tą drugą i wiesz, co jest najlepsze?
No.
Wiesz, jaki kolor był tej wody potem?
Czerwony.
Krwisty, jakby cała krew ze mnie wyleciała po prostu.
Słyszeliście, że Ipak miał kulę?
Weź się ogarnij.
kapitan Rykow orientuje się, że w ten sposób walki nie wygra, że musi tych swoich żołnierzy pozbierać, sformować i gdy już są w szyku, ruszają ramię w ramię w stronę Soplicowa. Zaczynają równo strzelać i niestety szlachta stoi na przegranej pozycji. Rykow nawet wykrzykuje: sędzio, poddaj się, bo dwór spalić każe. Ale tu odwaga sędziego wygrywa, odpowiada mu: pal, ja cię w tym ogniu usmażę. Gdy już wydaje się, że Rosjanie wygrają,
Bad.
Zem.
dołącza do bitwy Maciej Konewka z Sakiem i gdzieś z tyłu zaczynają ostrzeliwać Rosjan, co powoduje rozbicie tej formacji.
Sak.
I znowu mamy bitwę taką chaotyczną,
Czemu sak?
Przypomniała mi się taka piosenka o piłkarzach, tam była Saka, N-word i no takie słowo niemiłe. Ale w Stanach był taki piłkarz D i...
No.
Naprawdę.
to co szlachta polska lubi najbardziej. Kapitan Rykow jednak jest dobrym dowódcą, uczy się na błędach i teraz formuje swoich jegrów, tak by ta formacja miała kształt trójkąta, jednocześnie by za ich plecami znajdował się parkan,
A co to będzie iść z nimi?
to znaczy, żeby nikt nie mógł ich od tyłu zaskoczyć. No i w ten sposób atakują. Gdy w ten sposób działają, nieoczekiwanie z zamku przybywa hrabia.
Pan Petko ich może zaskoczyć od tyłu.
On też był przecież jeńcem kapitana Rykowa.
Kto wie, ten wie.
Teraz przybył tutaj i stanął na linii ognia.
Może nie wiem. Lepiej nawet.
Właściwie gdyby nie to, że chwilę później ksiądz Robak zasłonił go własną
Jezus Maria, dlaczego...
Co to było?
Czemu Robak chce wszystkich zabić?
Top 5 Skar jest Skar?
Chłopie, ale on chyba go zabił.
piersią, hrabia na pewno by zginął. Tu jest ważny moment, że ksiądz Robak dostaje kulkę
Aha. O właśnie. Pisałem o tym na pracy klasowej z polskiego.
W łeb.
zamiast hrabiego.
Kulkę w łeb.
Z pewnością ocalił mu życie.
Zostawiamy na chwilę księdza Robaka
Dla mnie niesamowite jest to, że ksiądz Robak przykrył całego hrabiego i całego konia tego hrabiego naraz. Ale dobra.
Może on jest
i znowu
Nie przyczepiam się.
taki wielki.
zbliżenie mamy na kolejne miejsce, gdzie za studnią stoi Tadeusz, który rozumie, że
Skąd tu wzięła się studnia i Tadeusz?
Nie wiem.
strzelając chaotycznie nie bardzo mają szansę z Rosjanami i on tak strzela pojedynczo do konkretnych Rosjan i celuje
Kręci tą studnią. Studnią strzela, widzę.
Ta wiecie, on tam kręci tą studnię, a tam nagle broń, albo nie wiem, jakieś przejście do polskiego państwa podziemnego, nie no.
No, studnia widzę. W najlepszych filmach science fiction tak nie było, tylko w Breaking Bad było, że Walter White miał takie gówno, co miał samochód, na nim karabin przyczepiony i tak strzelało. Ale ze studni tego jeszcze nie było, widzowie.
Ta.
powolutku, ale bardzo, bardzo celnie. <clears throat> Kapitan Rykow z Płutem wiedzą, że w ten sposób wytracą całą armię, więc Płut zaczepia Tadeusza, mówiąc: panie Polak, wstydź się pan, chować się za drzewem, nie bądź tchórz, wyjdź na środek,
Ale że co, że Polak za kierownicą, ta?
Ale dlaczego Polak mówi do Polaka? Zacznijmy od tego, że napisał jak drzewem.
bij się honorowie po żołniersku. Tadeusz jest honorowy,
No to ty się idź bij, a nie stoisz sobie z boku.
więc odpowiada mu: a czegoż ty się chowasz za jegrów kołnierzem? Nie tchórzę ja przed tobą, wynić z płotów, dostałeś w twarz, jam przecie bić się z tobą gotów. Po co krwi rozlew? Między nami była zwada, niechajże ją rozstrzygnie pistolet lub szpada. Czyli mówi o tym, to ja cię uderzyłem, rozwiążmy tak mężczyźni we dwóch, stańmy do pojedynku. Okazuje się jednak, że major Płut jest dość tchórzliwy.
Szkoda, że politycy tak nie działają jak ten. Wyobraź sobie, Putin do Załęckiego mówi: słuchaj, kto rządzi Ukrainą? Idziemy się bić na MMA. I oczywiście wiadomo, nie, pay per view by każdy kupił. My też pewnie, nie?
Ta, wyobraź sobie, że ten, że Tusk z Kaczyńskim ten robi pojedynek na rewolwer.
Tak, bo na przykład ktoś powie, że wybory były sfałszowane, no i takie sfałszowane, no to zobaczymy, kto teraz fałszuje wybory.
I mimo że
Ej, no ale nie może być sfałszowane, nie?
Tadeusz wyzywa go na pojedynek, to major Płut chciałby, by zamiast niego walczył kapitan Rykow. On jest znacznie odważniejszy, mówiłam, że z nim sympatyzujemy, chce stanąć do walki, ale wtedy hrabia protestuje i mówi, że tak naprawdę to on chce walczyć z kapitanem Rykowem, on go wyzywa na pojedynek, ponieważ to kapitan Rykow
Niesamowite jest to, że dwóch największych wrogów jeszcze księgę temu łączą teraz siły.
pokonał jego dżokejów, ma
Mówi, jak Polak ma wojnę z Ruskiem, to każdy Polak się ze sobą będzie lubić. Widać to po historii naszego państwa.
do niego sprawy, chciałby to rozwiązać honorowo. Dlatego też stają dwie pary do walki. Cała walka
A co tu robi flaga Francji?
pomiędzy szlachtą i jegrami zatrzymuje się.
Ta flaga też walczy, moi drodzy, ta flaga też walczy.
Mamy dwa pojedynki, które
A, to Francja do... Ej, no w sumie czasy Napoleona to w sumie czasy Francji.
Rozstrzygnąć o losach całej bitwy. Hrabia z kapitanem Rykowem, Tadeusz z majorem Hutem, który niekoniecznie ma ochotę walczyć. Ponieważ wie, że ma szansę przegrać, to wcześniej, tuż przed pojedynkiem, szepcze do swojego podwładnego, do Gonta. Mówi: Gonto, widzisz ty tego wisielca?
Gonto.
Jeśli mu wsadzisz kulę tam pod piątym żebrem, to dostaniesz ode mnie 4 ruble srebrem.
I co? I będzie takie coś, że ten koleś będzie liczyć jego żebra? O, jedno, drugie, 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 jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Dobra, pod piątym, tak? To pod piątym? Tak. No to pod piątym mu wsadzi. Nie wiem ile tam. Człowiek ma chyba z 10, no 12 żeber, więc.
12.
To znaczy, że przygotowuje się na niehonorową walkę. Chce, by podczas pojedynku jego człowiek zabił Tadeusza. Oj, nieładnie. Tak też się dzieje.
Nieładnie!
No chłopie.
Ty bad boyu, ty bandyto!
Bandyta.
Ten Gont celuje prosto w głowę Tadeusza. Gdy szlachta dobrzyńska orientuje się, co się dzieje, krzyczą zdrada i pojedynki zostają przerwane i wszyscy znowu zaczynają ze sobą walczyć. Rosjanie znowu zyskują przewagę. Tutaj bardzo pomocny okazuje się Wojski, który jest niezwykle sprytny
O, pamiętasz Wojskiego?
Ej, weź przerwij film na chwilę.
Dobra.
innymi osobami. Zbliża się do tak zwanej sernicy. To taki budynek na cienkich nogach, on jest dość spróchniały. Tu wygląda na mniejszy niż powinien być w rzeczywistości. W każdym razie Wojski przyprowadza tam małą grupę ludzi, którzy podważając nogi tej sernicy powodują, że ona wywraca się na tych jegrów, zabijając ich.
I oni to zrzucają. I zabija.
Tam jest dość masakryczny opis, dzieje się z jegrami, mózgi tapają się w krwi.
Przerwij, przerwij, przerwij.
W każdym razie tych jegrów zostaje
Weźcie takich brutalnych opisów, nie mówcie, bo zaraz mnie zbanują film.
zaledwie 8. I mamy taki opis. Już tylko 8 jegrów z sierżantem na czele broni
A ten znowu się poświęca dla dobra. W sumie nikt nie wie czego.
się. Bierze klucznik, oni stoją śmiele, 9 nóż wymierzyli prosto
On go trzyma, tak, on go trzyma, to jest ten ksiądz Robak, to jest jego żywa tarcza.
Tak. No.
w łeb klucznika. On leci na strzał, kręcąc ostrze scyzoryka. Widzi to ksiądz, zabiega klucznikowi drogę, sam pada i podbija Gerwazemu nogę. Upadli właśnie, kiedy pluton ognia dawał. Czyli mimo, że było ich
No nieźle, że ksiądz Robak dwa razy dzisiaj dostał.
8, jeszcze nie stracili tej odwagi.
I przeżył oczywiście.
Celują
No, oby przeżył.
do klucznika, mają go na muszce. Wtedy ksiądz Robak, jeszcze już ranny wcześniej, wyskakuje, przewraca Gerwazego, dzięki temu ratuje mu życie. I to właściwie prawie koniec.
Wow, koleś nie dość, że uratował życie rodu Horeszków, które właśnie miał u nich gwinę, jak wiecie.
Ale to jest...
Podkomorzy, widząc, że wygrywają, proponuje Rykowowi rozejm. Mówi: kapitanie, nie splamisz czci swojej pardonem, dałeś próby rycerzu nieszczęsny, lecz mężny twojej odwagi. Porzuć opór niedołężny, złóż broń.
Czyli po prostu poddaj się, nie stracisz na tym nic. I Rykow na początku nie bardzo ma na to ochotę, ale wie, że nie ma wyjścia, więc poddaje się, jednocześnie mówiąc, że tak naprawdę to Płut jest winny całemu zamieszaniu.
Flaga Francji.
Ciekawe, gdzie on jest tak w ogóle.
On pozwolił jegrom też pić.
A może on umarł przez ten.
To on będzie tłumaczył się przed carem. I teraz pytanie, gdzie podział się major Płut?
Uuu, przed carem.
Od pewnego czasu nie ma go tutaj na tych obrazkach. Okazuje się, że major Płut całą bitwę przeczekał w pokrzywach,
Brat chillował sobie bombę.
Wiesz, co jest najlepsze, że on leżał w tej plantacji, co my mamy na kryjówce pewnej.
Tak. Brat mu było se chille.
udając nieżywego.
Tak, też w pokrzywach se leżał.
Nie jest to wzór odwagi i cnót wszelakich. Zobaczymy, co stanie się z nim później. Udało się nam omówić Księgę 9.
No właśnie, widzowie, a więc pilnowaczu, czy masz jakieś słowa do kamery?
Tak, no więc tak. To wytłumaczy mi ktoś, czemu ten typ w końcu był taki osrany? Piszcie w komentarzach.
A ja bym chciał powiedzieć, że płód to pino.
A może jakiś cytat na film? No, a może jakiś cytat na film, bo ja wezmę swój cytat na film.
No to weź cytat.
Pilnowaczowy cytat na film, moi drodzy. No to niech będzie.
Jedyny na ten film.
No to niech będzie. Co by to wymyślić?
Może poczekajmy, aż wymyślisz. No.
Do widzenia. Ja wychodząc z żabki. No, do widzenia, widzenia.
No, żegnajcie. Nara.
Trzymajcie się, buziaczki, papatki. Nie.